Siemanko, z tej strony Mia, gramy właśnie w Dead by Daylight świnką. Właśnie chciałam wam pokazać, jakie mamy fajne perki, czyli Barbecue and Chili, NOED, czyli nikt nie ucieka śmierci, Make Your Choice, dokonaj wyboru i żelazny uchwyt, Iron Grasp. Ogólnie ja bez Iron Graspa ciężko gram, dla mnie to jest super i mi to wystarczy. Wzięłam chyba nowe Memento Mori, żeby pokazać wam, jak wygląda Memento Mori na naszej śwince. Do tego addony do odwróconej pułapki na niedźwiedzie, czyli ocalali z pułapką na głowie nie widzą na mapy aur skrzynek Jigsawa. To jest zajebiste. Nie będą wiedzieli, dokąd biec, gdzie ich szukać. Wzięliśmy także zardzewiałe kolce, na które nakładają efekt zmasakrowania na ocalałego, który ma na sobie tą pułapkę. No to jak widzicie, <clears throat> Make Your Choice jest dobre, bo zawsze kogoś trafisz, tak? Ktoś będzie leżał, nie? Barbecue and Chili, żebyśmy wiedzieli, gdzie oni są. Chociaż i tak, bo oni dosyć blisko się trzymają. Noed. No proszę was, każdy gra kurwa z Noedem. Więc wiecie. Choć ostatnio mi nie zadziałał Noed. I mi uciekł. Typo. Więc co, no czekamy. Oj, nie dałam gotowa. <laughs> Tak, a, jestem gotowa. 11 sekund, okej. Jak widzicie, powinien być to dobry mecz. Mam nadzieję, że nie przerwie nam nagrywania. Jak ostatnio. No i co, mamy latarkę jedną, czyli będą nas próbowali oślepiać. <clears throat> A nie widziałam nic więcej. Farma Coldwind, może być ta farma całkiem. Zobaczę, Memento Mori zaczną wychodzić z gry. Jak to nuby lubią. Mamy już 18 rangę, idziemy powoli do góry, chociaż i tak spadniemy na resecie, ale co miesiąc koło 13 bodajże jest reset rank. Mam nadzieję, że uda mi się chociaż jeszcze, chociaż do 17 dojść, żebym nie spadła do 20 całkowicie. Chociaż i tak to sprawiedliwe, że raz w miesiącu, ale mogliby zrobić, nie wiem, pierwszego czy coś. Albo co 2 miesiące. Zbutwiałe pola, farma Coldwind. Właśnie to chcieli i to dostali. Ja się cieszę, bo wolę takie coś. Chociaż tu w tych krzakach ani mnie, ani ich nie będzie widać. Tu są lochy, są moje lochy. Idziemy ich szukać. Kurczę, dosyć blisko siebie te silniki są. Jak na razie cisza. O, uuu. Biegnie. No widzicie, jaki mamy piękny podgląd.
O, prawie. Będzie chciał mi z palety przywalić. O kurde, próbował mnie, no. I z palety mnie, tak? Nie? Ale zaraz będzie chciał przywalić, wiem to. Masz to ode mnie. A, latarkarz. Musimy go od razu. A, niech mu się latarka skończy. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Chodź tu, Jake. Ja też umiem przeskakiwać przez okna, wiesz? Jezus, z tym Jake'iem to naprawdę jakieś... Czy ja go widziałam, czy mi się wydawało? <laughs> Dobra, wiecie co? Nie będziemy się z jednym pedałkiem bawić. No i mamy kolejnego z apteczką. O, zablokowane okno. Mogłam go dziabnąć. O, widzimy kolejnego. Czy to nie latarkarz? Bawią się z nami jak... Och, wkurzają mnie, wkurzają. Ale on mnie wkurza. No chodź, poprzeskakuj sobie, zablokuję ci okno i będziesz miał. Wkurzające mędy. Skacz dalej, skacz dalej. Jeszcze raz przeskoczę, to mu się zablokuje. Dobrze wprowadzili takie coś, mam nadzieję, że o tym nie wie. Że będzie głupi. Wiecie co, nie będę się bawić z nim. No i co, i co? Fajnie było? Wiem, że mnie szuka, ale musimy skupić się na innych. Przez latarkarza jednego silnika mamy zrobionego.
Kurde no. Hello, Meg. Hello, Meg. <laughs> No i co? Jak tam Meg? Meg. O! Kurde. Dziś nam coś słabiej idzie. Dobra, będzie. Dawaj. Mogłem. Zrobili ten silnik. Trudno. Idziemy na hak. Powisisz sobie. Przemyślisz swoje zachowanie, Meg. Bardzo brzydko się zachowałaś. O. Przeskakuje idiota. Uuu, Meg. <laughs> Dobra, i tak gonimy Meg. Spadaj ty, latarkarzu zasrany. Ciebie też dorwę, jak chcesz, ty gnoju. Gdzie jesteś, gnoju? No gdzie jesteś, gnoju? No, dziadek Bill, dziadek debil. O, chcecie zobaczyć memento? No, zobaczycie memento. Ha, tak wygląda memento mori według świnki. Chcecie dalej? Nie wkurzać? Oż ty gnoju. Dziadek gnojek. Ja ci zrobię takie memento, że popamiętasz mnie. Tylko oczywiście memento działa po powieszeniu ocalałego. Musimy dziadka jak najszybciej złapać. No i co mnie próbowałeś? Ty głupi ciulu. Ja was zaraz dorwę wszystkich. Jak Pokemony. Tyle tej krwi tu, że Jezu.
Ale się zbliżam jednak, bo coś słyszę. Mamy Chase'a. Widzę dziadka. Nie dziadka, teraz tego widzę. Kurde, za dziadkiem miałam biec. Nie za nim, za parówkarzem, kurde, ale może być od biedy. A niech latarkarz sobie pójdzie w piździec. Może sobie przeżyć jak chce. No a latarkarz gnojec. No, niszcz tą swoją latarkę, gnoju. Słyszę, jak drzesz ryja. Wiem, że tu jesteś. Wiem, że tu jesteś, gnoju. No, jesteś na górze. Spoko. Wiesz, że tutaj da się też wejść do mnie. To idziemy, no, zabieramy go. I o to chodziło. Gdzie mamy najbliższy hak? Tu. Dobra, szybko dojdziemy. Koledzy ci nie pomogą. Pamiętaj, że teraz jesteś stuprocentowo śmiertelny. Teraz jak cię złapię, od razu zginiesz. A Jake się dalej tam bawi. Co za debil. Ja się nie chcę tam bawić, Jake. Ja będę szukać tego. Billa Overbecka. Tam są i tu jest jeden. A, jest przy tym. Idziemy do niego. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. O kurde, widział mnie. Dobra, jest to, że ja go widzę. Ha, ha, ha. No i tak idę do Billa. Idziemy łapać Billa. Teraz możemy go na nim zrobić egzekucję. Memento mori. Będzie szukał teraz wybawienia. Szukamy go, szukamy. Tam jest ten debil. A gdzie jest? A, bo to jest moja obsesja, dlatego ja go widzę.
Dobra, a gdzie jest Bill? Dobra. On nie widzi skrzynek. Och. Więc musimy gdzieś szukać skrzynek. Zanim ściągnie maskę. A Jake dalej robi. On mnie widzi. Dobra, szukamy Billa. Mamy cię w dupie, Jake. Głęboko. Mam cię w dupie, Jake. Szukamy twoich kolegów. Billa i tego drugiego. Dalej nie ma? To ciekawe. Bo nie ma. Coś mi się tu nie podoba. Hej, Papa Bill. Papa Bill. <laughs> Kurwa. Zrobię to specjalnie. Żebym Billa nie złapała. Trzeba nasłuchiwać. Billa. Ja wiem, że to ty, Jake. Mam cię w dupie. No i? Kurde. Gnoju. Gdzie jest Bill? Where the fuck is Bill? Wiem, że ty tu jesteś, cwelu. I się leczysz, ale ja chcę twojego kolegę Billa, bo go mogę zabić. Chociaż ciebie bym z chęcią położyła. Serio? Piwnica? No niech ci się okno zablokuje. Mogę go pogonić, no trudno już. Mam Noeda, to go na raz jedno. No jeszcze raz spróbuj przeskoczyć przez okno, to się zdziwisz. Powinno się zablokować, no. Może nie zauważy. <laughs> No jeszcze raz chcesz? Uuu. Gnojek.
Kurde, co on ma za latarkę? Gnojek, no. Gdzie jest Bill? Where is William Overbeck? Nie chcę ciebie, spadaj. A, widzę Billa, haha. Widzę the Billa. Idziemy jego tropem. Mam cię, Bill. Dziadku Billu. A to nie Bill, to tego miałam też złapać. O, memento dla ciebie. Ej! O. Kolejne memento dla ciebie. No, zostanie ich tylko dwoje. Macie za swoje, że byliście dla mnie tacy niedobrzy, chamscy. To jest kara dla was za robienie mnie w bambuko. Teraz moja obsesja mnie widzi, ja widzę jego. Jeszcze to jest ten durny latarkarz. No i teraz jesteś mój. Jake'u srarku, kurde. Cię mać. Chcesz ze mną igrać? O, chusteczka, to jest mój Noed! O, Bill. Muszę bronić mojego Noeda. Dobra, idziemy szukać drzwi, bo gnojek nam uciekł. Hello, Bill. The Bill. Noed, bitch.
No chodź tu, chodź tu. <laughs> Masz. <laughs> No gdzie ty jesteś? <laughs>
Mhm.
Mam zabij? Nie mam, mam podnieść, dobra. Chodź, Bill, chociaż tych troje będziemy mieli. Chociaż tyle. Tu nie było gdzieś haka, tu, bo mówiłam. Biegnie Jake ratować dziadka.
Ja sobie
Dobra. Jake biegnie. No to co? Biegniemy na niego.
no jeszcze się tu nie walczy, więc
Otworzył tamte drzwi. Niech ucieka sobie.
więc
Billa i tak nie uratuje.
mhm.
Bye bye. No i do widzenia. Jeden uciekł, trzech nie żyje.
I narzekam, góry tak chodzę, klatę zbieram.
Można szukać hacza. O nie, dał się zabić. Nie zamknę hacza. Kurczę. Ale to było piękne, tylko ten latarkarz taki wkurzający był. No. Mamy połowę zadanka. Easy Pussy Killer. <laughs> Bardzo śmieszne. No, zobaczymy. Mamy 32 poziom. Dobrze. O, jakie mieli perki. Ten, co uciekł, miał latarkę Infinity jakoś niezawodną. Ale ci zginęli. I trudno. Dobra, widzimy się następnym razem. Siemanko.